Dzień dobry, witam Was w piękne jeszcze przedpołudnie. U mnie, gdy to nagrywam, jest jeszcze przedpołudnie niedzielne. Miałem dzisiaj Wam tutaj przeczytać, opowiedzieć o sprawach religijnych. Taki rano powstał u mnie taki zamysł. Ale po konsultacji z siłami nadprzyrodzonymi, po kontakcie z Panem Niebios stwierdziłem, dostałem informację, że nie mogę tykać się religii. No cóż, jak nie wolno, to nie wolno. Siły wyższe. Siły wyższe, oni wiedzą, wiecie, to tak jak jest z tymi wszystkimi siłami wyższymi. No. Wykonujecie telefon i słyszycie od Pana Boga krótko, zwięźle przez telefon, że nie tędy, nie godzi się tak albo inaczej. No to zmieniłem formę dzisiejszego nagrania i przy tej mojej czarnej przeczytam Wam. Przeczytam Wam odnośnie teorii religii. Skoro nie mogę mówić o religii, bo Pan zastępów mi nie pozwolił, no to w takim razie przeczytam Wam o teorii religii, bo na ten temat nie pytałem, nie? Oczywiście żartuję, żarty żartami, ja sobie tutaj pozwalam czasami na odrobinę takiego może, nie wiem, czy na miejscu, czy nie na miejscu żartu, ale traktujcie to jako to po prostu taką z mojej strony dziwną dygresję, nie? Mam tutaj przed sobą tekst o wielkich założycielach, inaczej, o założycielach wielkich religii. Stąd ten mój wstęp, nie? A pod spodem, pod tym, co Wam przeczytam, będzie skąd i przez kogo ten tekst jest napisany. Pod filmem będziecie mieli. Tak. To Wam dam, żeby każdy chętny mógł sobie troszkę więcej na ten temat przeczytać. Jak będzie chciał oczywiście. Wielu wybitnych przywódców religijnych występuje w historii jako twórcy i założyciele religii. Wprawdzie nie wszystkie, nawet wielkie religie powołują się na pewnych ludzi jako swych założycieli, ale wiele dawnych i współczesnych religii uznaje swe pochodzenie od jakiegoś przywódcy, którego imię zachowuje jako symbol i najistotniejszy ze swych przymiotów. O takich religiach, w przeciwieństwie do naturalnych, zwykło się mówić, że zostały założone. Czyli religie niezałożone to są religie naturalne, a religie założone mają swojego, jak sama nazwa wskazuje, realnego, bardziej lub mniej, ale założyciela. Pewną osobę, która stanęła na samym początku założeń tych aksjomatów, tych niezmiennych. Nieważne, czy to rzeczywiście z jego ust padły tego założyciela te aksjomaty, czy zostały potem dopisane, ale jemu one są przypisywane I na takowym przypisie, utożsamionym z jego osobą, bazują całe rdzenie religijne współczesne, które do tej pory znamy. Ale i te, które już nie mają swoich wyznawców, które kiedyś funkcjonowały, działały dosyć nawet prężnie, ale zostały porzucone, zapomniane. I dalej. Religia założona to taka, która została nadana grupie społecznej, nie w tym znaczeniu, jak to bywało nieraz w historii, że władca podbitego ludu narzucał mu religię swego kraju, ale w tym, że religia ta nie była związana od początku z daną grupą społeczną, lecz została jej w jakiś sposób przydana. Nie została narzucona, ale przydana. Narzucona, bo nieraz zdarzało się tak w historii naszych dziejów, naszych przodków, gdzie pewne ludy podbijały inne, słabsze ludy i w nagrodę, że ich podbito, w nagrodę, że darowano im życie, nakładano im jarzmo cudzej religii, innego zabobonu, innego bóstwa. W chrześcijaństwie było nie inaczej. Tutaj na naszych ziemiach, na naszych terytoriach podobno było dokładnie w ten sam sposób. Pomorze podobno walczyło najdłużej przeciwko tej nowo nadawanej religii, bo kilkaset lat. Kilkaset lat na Pomorzu trwały ruchy wyzwoleńcze, aby otrząsnąć się z jarzma religii Rzymu, ale skutecznie to z czasem zostało stłumione. I dalej. Religie naturalne, w cudzysłów oczywiście wzięte są naturalne, nie opierają swego bytu na działalności natchnionych charyzmatyków, ani nie odwołują się do nadprzyrodzonych objawień. Do czegoż się one mogą odwoływać? Nie ma mężczyzny ani kobiety natchnionej, nie ma Boga ani bogini, a mamy do czynienia z religią. No i tu dalej będzie wyjaśnione. W religiach naturalnych, w cudzysłów wzięto, oczywiście grupa społeczna utożsamia się z religią i każda jednostka wskutek urodzenia ani wyboru staje się jej wyznawcą w taki sposób, że zerwanie z nią jest faktycznie niemożliwe, jak długo jest członkiem tej grupy społecznej. Pierwotne grupy naturalne, jak rodzina, ród, szczep, zbudowane na więzi krwi, rozszerzały się z czasem na grupy sąsiedzkie, powodując zwiększenie zasięgu religii naturalnej, która stawała się już nie tylko szczepowa, ale narodowa lub państwowa.
W religii tej, która ujarzmiła to terytorium, na którym nam przyszło teraz żyć, obecnie mamy właśnie do czynienia z nakładką, z taką fazą nakładkową, czyli gdzie religia, wiara przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. I co dalej? No, tu oczywiście nie o to chodzi, ja to tylko tak na marginesie wam dodaję od siebie. Nie byłoby to normalne nagranie, gdybym coś nie wtrącił, nie? Ale to wy już wiecie. Religie założone, w cudzysłów wzięte jest założone, natomiast nie mają takowej genezy, lecz rodzą się w pewnym określonym czasie, często niepostrzeżenie i nie ograniczają się w zasadzie do jednego szczepu, plemienia, narodu lub państwa. Mówiąc o założeniu, w cudzysłów wzięte założeniu, mówiąc o założeniu religii, nie chcemy twierdzić, jakoby jakiś natchniony prorok na podstawie własnych przeżyć i przemyśleń faktycznie tworzył nową religię i rozpowszechniał ją w świecie. Religia jest zjawiskiem społecznym i, tak jak każde zjawisko społeczne, podlega określonym prawom powstawania, rozwoju i zaniku. <clears throat> Tutaj mamy do czynienia z religią jako zjawiskiem społecznym, jako czymś, pewnego rodzaju właściwością społeczną, albo systemem działania społecznego, albo elementami wpływającymi na społeczeństwo. Można to w ten sposób tutaj tak sobie poszerzać. Albo systemem doktryn, które wpływają na społeczeństwo, ale jako zjawisko społeczne. Czyli coś, co jawi się nam, że widzimy w ruchach, w działalności tego społeczeństwa na skutek oddziaływania tych doktryn religijnych. Nie rodzi się ona z woli jakiejś jednostki, nie jednostka jest jej twórcą i przyczyną. Religia powstaje i rozwija się wskutek oddziaływania czynników religiotwórczych. Mamy do czynienia jeszcze z czynnikami religiotwórczymi, czyli tak jak mamy ciasto i musimy mieć zaczyn chlebowy, tak tutaj mielibyśmy do czynienia z takimi zaczynami religijnymi. Takie czynniki religiotwórcze, małe ziarna, które powodują, że naokoło nich, otaczając te ziarna, te matrycowe ziarna, rozwija nam się i kwitnie w pewnym momencie, aż wykwita religijność, religijność ogólna. I tutaj dalej zdanie kończę, które są na ogół liczne i skomplikowane. No tak jak i te czynniki, prawda, religiotwórcze. Każdy troszkę inny, każdy inaczej troszkę zabarwiony. A potem mamy Cały koloryt lokalny związany z tą radosną twórczością religijną. To już nawet nie trzeba w cudzysłów brać, bo cała nawet twórczość religijna, artystyczna, to też jest twórczość radosnego tworzenia w zachwycie, w uniesieniu ku czci wyimaginowanych bogów, bóstw, nie? We wszystkich religiach założonych, w cudzysłów wzięte, dają się wyśledzić pewne cechy. Jakież to cechy? Pewne cechy wspólne, dzięki którym religie tego typu można ujmować jako zjawiska jednorodne. Najpierw występuje sam natchniony przywódca, który wędrując z miejsca na miejsce naucza ustnie i tam niczego nie spisuje. I sam niczego nie spisuje. Z czasem skupia on wokół siebie grupę uczniów, której życie jest związane całkowicie z działalnością mistrza. Doniosłym wydarzeniem w historii tej grupy jest śmierć przywódcy. Ze względu na to, że żaden z uczniów nie jest w stanie go zastąpić, dokonuje się reorganizacja grupy w kierunku tworzenia gminy pierwotnej. Tutaj jest opisana cała forma powstawania od tej praprzyczyny, od tego początku, od zarzewia tej religii, przez nawarstwianie się, pojawianie się pewnych struktur, to znaczy takich zalążków struktur, a potem pojawią się duże rozbudowane struktury zarządzające doktrynami religijnymi. Potem pojawią się spory religijne, tarcia, pojawią się nowe zalążki ideologiczne w rejonie pewnej religii. Te zalążki albo będą znowu wzrastać, jeżeli wzrosną za dużo i zagrożą innym doktrynom, które już są rozwinięte, powstaną konflikty, powstaną rozszczepienia, rozdwojenia, rozstrojenia danej religii i to, co widzimy na obecny czas. Religia ulegnie wtedy dezintegracji, rozczłonkowaniu i w pewnym momencie wyznawcy danego odłamu religijnego, przekonani o jedynej słuszności swojego odłamu, mogą zetknąć się z argumentami innej ze stron, które powiedzą, że przeciwnie, oni mają rację. Na tle tego wszystkiego przy niewłaściwym funkcjonowaniu umysłu powstanie wojna, wojna religijna, poleje się krew, śmierć, zniszczenie. Tak bywało, tak bywało. I do tej pory w niektórych krajach afrykańskich również tak się dzieje. Co dalej tutaj czytamy? Przepraszam za tą moją wstawkę, ale nie potrafię się powstrzymać.
Dominuje w niej jeszcze pierwotny charakter charyzmatyczny, ale w miejsce charyzmatu personalnego pojawia się charyzmat urzędowy, związany z powstającą instytucją religijną. Z chwilą udoskonalania organizacji i stworzenia dyscypliny, gmina pierwotna, w cudzysłów wzięte, przekształca się stopniowo w instytucję stałą, zwaną Kościołem. W tej formacji kładzie się nacisk na ukształtowanie doktryny, rytuału kultowego i kanonu ksiąg świętych. O kanonie ksiąg świętych już Wam mówiłem, że akurat w tej religii, w której ja się urodziłem, w religii rzymskiej, rzymskokatolickiej, pewien kanon ukształtował się w którymś tam wieku po śmierci założyciela, człowieka nawet, on nie zakładał tej religii, założyli ją później jego zwolennicy, ci, którzy, tak jak tu wam przeczytałem, którzy po jego śmierci nie mogli pogodzić się z odejściem jego na drugą stronę, lepszą stronę życia i próbowali w jakikolwiek sposób ogarnąć tych swoich współwyznawców, przekazać im to, co mieli do przekazania, to, co utkwiło im, co pamiętali, co próbowali zapisywać. I tych ksiąg świeżo zapisanych było kilkadziesiąt, które krążyły równocześnie przez ponad 100 lat, aż nie zostały zebrane w tak zwany kanon Ksiąg Świętych, który obecnie współczesnych nam tutaj do wierzenia się podaje. Podaje się jako święty zestaw, który wskazał Duch Święty pod natchnieniem i natchnął niektórych, którzy ten kanon święty zatwierdzali, którzy mieli moc sprawczą pewne księgi wyrzucić na zbity łeb, bo powiedzieć, że one nie są święte i nie nadają się do kanonu, a innym przypisać prawo świętości. I tak się stało. Ja nie wnikam, czy zrobiono to prawidłowo, czy nieprawidłowo, bo może trzeba było wszystkie albo w ogóle jeszcze inne wsadzić, a inne wyrzucić. Ja nie wiem, bo oni kierowali się, tak jak mnie uczono, natchnieniem Ducha Świętego. Niestety nie miałem możliwości poznania tego natchnienia Ducha Świętego, mimo iż starałem się, mimo iż oglądałem niektóre sceny, jak Duch Święty wstępował w moich współwyznawców i zaczynali szaleć, zaczynali mówić, bełkotać, gdzie mówiono mi, że ten ich bełkot to są języki, pradawne języki, którymi mówi ów Duch Święty. I ci ludzie miotali się, niektórzy przewracali się. Gdy święty kapłan przechodził koło mnie, moi współwyznawcy padali jak rażeni piorunem. On kładł rękę i on przewracał się, albo ona przewracała się, ale tak to było, że nie robili sobie nigdy krzywdy. Nigdy nie zdarzyło się podobno, żeby ten przewracający się pod pod wpływem Świętego Ducha, żeby zrobił sobie krzywdę. Wtedy mi to bardzo imponowało. Wtedy byłem pod ogromnym wrażeniem, jakżeż to ten ów Duch Święty potrafi przewrócić te osoby. I nie zdarzyło mi się tak, żeby ilekroć stałem w rzędzie z tymi współwyznawcami moimi, żeby ten przewielebny kapłan podszedł do mnie i położył rękę na mojej głowie. Wyglądało to tak, jakby szedł do każdego, mnie omijał i szedł dalej. Nieraz próbowałem, znaczy wymijałem tych moich współtowarzyszy i znowu stawałem, żeby doszedł i położył swoją czcigodną rękę na moim mózgu, żeby mnie olśniło. Ale nie udawało mi się. Raz nawet pamiętam, wybiegłem na zewnątrz kościoła i czekałem, żeby znowu on tam wyszedł i przewielebny mnie tą rękę swoją położył na mnie. Z jakiegoś powodu wyczuwali to chyba, nie wiem, chyba siedział we mnie jakiś diabeł straszliwy i bali się tą rękę do mnie przyłożyć, żeby coś na nich nie wlazło, nie? Bo coś mogło porazić w drugą stronę. Mogło tak być, tak sobie teraz myślę, tak wiecie, z perspektywy i mogło tak być. Ale to są moje, wiecie, przemyślenia, moje wtrącenia tutaj. Takie czasy były. Dobrze, skończyłem tak. Rytuału kultowego i kanonu ksiąg świętych. I teraz dalej. Na takiej podstawie rodzi się zasada prawowierności, herezji i schizmy. No właśnie, na podstawie tych kultywowanych, wybranych, pod natchnieniem, jakimś natchnieniem, bo w różnych religiach to jest różnie, są te księgi wybierane. Na podstawie tego wyboru dokonanego tak naprawdę przez ludzi, bo to ludzie wybierają, segreguje się potem wiernych na prawowiernych i lewowiernych, na prawowiernych i heretyków, czy tam schizmatyków. Kilkaset lat temu ci gorsi trafiali na szafot albo na stos, a ci lepsi dokonywali swojego doczesnego życia w majestacie świętości. Do tej pory tak się dzieje. Teraz już może tak nie palą na stosie, tylko jest wykluczenie społeczne, co przeżyłem też na własnej skórze, wiem jak to wygląda, wiem z czym się to je. Trzeba to tylko po prostu cierpliwie przeczekać, a potem już jest spokojnie. Bardzo spokojnie. Proces ten jest związany z ukształtowaniem kasty kapłańskiej, która czuwa nad zachowaniem doktryny i rytuału. Właśnie po to oni są. To jest pośrednik. Ta kasta pośrednicząca to jest ta kasta kapłańska, bo między człowiekiem a bóstwem musi być połączenie. I ten sznur łączący to owa właśnie święta kasta uprzywilejowanych, wypasionych kapłanów. Wypasionych mówię w cudzysłów, bo nie każdy z kapłanów jest taką matuszę jak ja zacną, tylko są też tacy kapłani, którzy poszczą, niewiele jedzą i oddają się głębokiemu życiu religijnemu. Takich też jest i też na pewno jest ich wielu. Wprawdzie ja zbyt wielu ich nie znam, ale słyszałem, że jest ich bardzo dużo. To co, pozwolę sobie może jeszcze przeczytać coś? 18 minut gadam. Postać założyciela religii wiąże się z pojęciem działalności charyzmatycznej, znanej we wszystkich religiach. Charyzmat bowiem stanowi tytuł i podstawę autorytetu religijnego. No przecież bez autorytetu nic by się nie zrobiło. Takie rysowałem wam na tych moich rysunkach autorytet pani z przedszkola, pani w koronie. Małe dziecko autorytatywnie podchodząc do całej sprawy i przekazu jej wiedzy, bez zastanowienia wchłaniało na ten swój wewnętrzny monitor i rzutowało wszystko, co usłyszało od pani przedszkolanki. I tak samo jest z panami w czerni. Tak samo jest z pośrednikami. Pośrednik to ogniwo, które próbuje połączyć nas z bóstwem, czasem z domniemanym bóstwem, i za to połączenie, jak każdy pośrednik przekazu telefonicznego, bierze hajs. Życzę Wam miłej niedzieli i mam nadzieję do następnego razu. Zapraszam do aukcji mojego dzieła sztuki do godziny 19, a jakżeżby. Przecież po to to nagrywam, żebyście kupowali moje obrazy, nie? Cześć.